SenSura Mio Concave została zaprojektowana specjalnie z myślą o obszarach wypukłych. Rozmawialiśmy z pięcioma pacjentami, którzy testowali ten produkt. Cześć.
My name is Malcolm Jones.
Nazywam się Malcolm Jones. Moją pasją jest rugby.
I love my rugby. I follow my local club.
Kibicuję miejscowej drużynie.
Hi, I'm Steve.
Jestem Steve. Lubię chodzić na siłownię, gdzie trenuję głównie podnoszenie
I like going to the gym, training, mostly weights.
My name is Richard Gorton.
ciężarów. Nazywam się Richard Gorton.
My main hobby is golf, which I play four times a week.
Moim głównym hobby jest golf, w którego gram cztery razy w tygodniu.
My name is David Steen.
Nazywam się David Steen. Lubię jeździć na wakacje kamperem.
I enjoy going away in our motorhome.
Jeździmy za granicę do Francji i Hiszpanii.
We take it abroad to France and Spain.
Nazywam się Frank Mold.
My name is Frank Malt.
Mam siedemdziesiąt osiem lat.
I'm seventy-eight years of age.
W moim wieku większość czasu staram się spędzać na przyjemnościach.
Most of my time at my age, I'm trying to spend it enjoying myself. <laughs> I can't help it, but that's, I'm a half-full person.
Nic na to nie poradzę, że jestem optymistą. Kształt i dotychczasowy produkt?
My colostomy has a hernia underneath the size of a third of a melon.
Pod moją stomią jest przepuklina wielkości jednej trzeciej melona.
My hernia is an inch and a half off a watermelon.
U mnie przepuklina ma prawie cztery centymetry średnicy arbuza.
Probably half of an orange.
Pewnie blisko połówki pomarańczy. Chyba nie przesadzę, mówiąc, że jest wielkości połowy melona.
I don't think I'd be exaggerating. It's about half the size of a melon. At the moment, I'm using a flat appliance.
Obecnie stosuję worek z płaskim przylepcem.
I use the flat appliance.
Używam worka z płaskim przylepcem. Płaski przylepiec, otwarty worek jednoczęściowy.
A flat one-piece drainable.
Wyzwania? Po powiększeniu się przepukliny przylepiec przestał przylegać.
As my hernia became larger, my appliance wasn't fitting.
The bag can come a little bit loose.
Worek może się trochę poluzować. Gdy próbujesz przykleić coś płaskiego do czegoś okrągłego, w różnych miejscach pojawiają się fałdy.
It's flat and it's got to go over something that's round. It tends to wrinkle in different places.
Sometimes I do get some wrinkles, which can quite often cause a slight problem.
Zdarza się, że pojawiają się fałdy, co nierzadko prowadzi do drobnych problemów. Nigdy nie mam całkowitej pewności, że pozostanie na miejscu.
I'm never really that confident that it's gonna stay on.
Gdy wychodzisz, by się z kimś spotkać, ciągle towarzyszy ci myśl, że możesz się znaleźć w krępującej sytuacji.
If you have to go anywhere to see anybody, you, you have, you're constantly thinking, am I gonna be embarrassed by this or not?
Czy nowy produkt ci się podoba?
I tested the Mio Concave for four weeks.
Testowałem worek Mio Concave przez cztery tygodnie. Gdy go założyłem, zrozumiałem sensowność takiego
Once I put it on, I, I could understand why it was shaped that way.
The concave fits very well over my particular shape.
wyprofilowania. Worek Concave doskonale pasuje do mojego profilu ciała.
And literally flipped it like that.
Zwyczajnie go odgiąłem i od razu się dopasował.
It just kind of stuck straight away.
The newer bag was much easier to fit and it felt comfortable.
Ten nowy worek dużo łatwiej założyć i jest niezwykle wygodny.
I actually went swimming that very afternoon with my kids.
Jeszcze tego samego popołudnia poszedłem popływać z dziećmi.
Gives you confidence, which is the one thing you've got to have.
Daje pewność siebie, której zawsze się potrzebuje.
It fitted beautifully over my hernia.
Idealnie przylega do mojej przepukliny.
It, it was just what I needed.
To właśnie to, czego potrzebowałem. Czy poleciłbyś ten produkt? Z pewnością będę używać worków SenSura Mio Concave, gdy pojawią
I'll definitely use SenSura Mio Concave when it comes out.
I will be at the front of the queue when it's issued.
się w sprzedaży. Jak je wprowadzą do sklepów, będę pierwszy w kolejce.
It fits much better than the flat bag.
Pasuje dużo lepiej niż płaski przylepiec.
Yes, I would recommend it.
Poleciłbym go, a właściwie już go polecam.
And in fact, I already have.
I'm happy with that, and I would recommend it to anybody.
Sprawdził się i poleciłbym go każdemu.
It's gonna change loads of lives, it really is.
Ten produkt naprawdę zmieni życie wielu osób.
I will be using it.
Możecie mi wierzyć, że będę z niego korzystać.
That I can assure you.
Przedstawiamy SenSura Mio Concave. Idealne dopasowanie do obszarów wypukłych.